Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Gdy jej były chłopak wszedł do kawiarni i ruszył w jej stronę z tym samym zimnym uśmiechem co dawniej, Małgorzata zrobiła coś, czego nie planowała, podeszła do nieznajomego mężczyzny i usiadła mu na kolanach. Nie wiedziała jeszcze, że ten gest uratuje jej życie. Małgorzata Nowicka pracowała w kawiarni nad rzeką, małym, ale przytulnym miejscu w centrum Wrocławia. Miała dwadzieścia sześć lat, spięty w pośpiechu koczek i nawyk poprawiania fartucha, gdy tylko zaczynała się stresować. Tego dnia od rana coś wisiało w powietrzu. Była zmęczona, bo znów nie spała od chwili, gdy usłyszała, że jej były chłopak znów pojawił się w okolicy. Nie chciała wracać wspomnieniami do tego, jak się rozstali. Do słów, które zabolały jak cios, że nikt jej nie pokocha, że zawsze będzie kelnerką z marzeniami, których nie zrealizuje. Wtedy przysięgła sobie, że już nigdy nie pozwoli mu wejść z powrotem do jej życia. Ale los miał inne plany. Było kilka minut po trzynastej, gdy do kawiarni wszedł mężczyzna w eleganckim płaszczu i ciemnym szaliku. Miał spokojny, pewny krok i ten rodzaj obecności, który od razu przyciągał wzrok. Zamówił czarną kawę i usiadł w rogu sali, blisko okna, gdzie ciche światło odbijało się od porcelany. Kawa bez cukru? Zapytała, podając filiżankę. Tak. Dziękuję. Odparł spokojnie. I proszę o szklankę wody. Już przynoszę. Jego głos był niski i spokojny, brzmiał jak ktoś, kto rzadko się spieszy. Nie było w nim wyniosłości, raczej coś, co obudziło zaufanie. Małgorzata zdążyła wrócić za ladę, gdy drzwi otworzyły się z impetem. Do środka wszedł on. Kamil. Ten sam ton głosu, ten sam uśmiech, który wcześniej ją rozbrajał, a teraz tylko przerażał. No proszę, powiedział, mierząc ją wzrokiem. Nadal w tej samej kawiarni. Myślałem, że już dawno zrozumiałaś, że to praca bez przyszłości. Zrobiło jej się gorąco. Zamarła z tacką w dłoniach. Wszyscy klienci patrzyli w inną stronę, nikt nie chciał wtrącać się w cudze sprawy. Kamil ruszył w jej stronę z tym samym aroganckim uśmieszkiem. Wtedy jej wzrok padł na mężczyznę w płaszczu. Siedział spokojnie, jakby nic się nie działo, ale w jego spojrzeniu była gotowość. Nie wiedziała, co ją popchnęło. Podeszła do jego stolika, nachyliła się i wyszeptała drżącym głosem: proszę udawać, że mnie pan zna. Nie zadał żadnego pytania. W jego oczach nie było zdziwienia, tylko krótka, milcząca zgoda. Usiądź. Powiedział cicho. Zanim Kamil zbliżył się bardziej, Małgorzata usiadła na jego kolanach z udawaną pewnością. Czuła, że drży, ale mężczyzna położył dłoń na jej ramieniu spokojnym, ochronnym gestem. Zagraj w to dobrze, szepnął jej do ucha.
Nie bój się. Kamil zatrzymał się w pół kroku. W jego oczach pojawiła się niepewność. Kim on jest? Warknął. Mężczyzna odłożył filiżankę i spojrzał na niego z chłodnym spokojem. Jej narzeczony. Masz z tym jakiś problem? Kamil odwrócił wzrok. Nie potrafił nic odpowiedzieć. Po chwili prychnął, zaklął pod nosem i wyszedł, trzaskając drzwiami. Gdy cisza wróciła do kawiarni, Małgorzata sunęła się z jego kolan, zawstydzona, cała czerwona. Przepraszam, ja naprawdę nie chciałam, nie musisz się tłumaczyć. Powiedział spokojnie. Wyglądałaś, jakbyś potrzebowała pomocy. Na jego twarzy pojawił się ledwo zauważalny uśmiech. Jak masz na imię? Małgorzata. Ale wszyscy mówią Gosia. Miło mi, Gosiu. Odparł. Ja jestem Aleksander. Nie dodał nazwiska, ale gdy wyszedł, kierowniczka natychmiast podbiegła do niej z szeroko otwartymi oczami. Ty wiesz, kto to był? Szepnęła z przejęciem. Aleksander Majewski. Ten Majewski. Właściciel całego budynku. Gosia zamarła, patrząc w stronę drzwi, przez które zniknął. Jeszcze kilka minut temu chciała tylko uciec. Teraz miała wrażenie, że właśnie wkroczyła w coś, co zmieni jej życie. Następnego poranka Małgorzata przyszła do kawiarni wcześniej niż zwykle. Myła już stoliki, gdy zauważyła bukiet białych róż stojący przy ladzie. Między płatkami włożono elegancką wizytówkę. Dziękuję, że mi zaufałaś. A M. Przez kilka sekund tylko stała w miejscu. Nie wiedziała, co bardziej ją zaskoczyło, sam gest czy fakt, że ktoś taki jak on naprawdę o niej pamiętał. Przecież była tylko kelnerką. Zatrzymała kartkę w dłoni, próbując nie uśmiechać się zbyt szeroko. Reszta dnia przebiegła spokojnie, aż do popołudnia, gdy drzwi kawiarni znów się otworzyły. To był on. Aleksander Majewski. Tym razem bez płaszcza, w koszuli i ciemnych spodniach. Nadal emanował tą samą, trudną do opisania pewnością siebie. Dzień dobry, Gosiu. Powiedział spokojnie, jakby już od dawna się znali. Mam nadzieję, że róże dotarły całe. Tak, dziękuję. Odpowiedziała niepewnie, poprawiając fartuch. Nie musiał pan. Musiałem. Przerwał z lekkim uśmiechem. Wczoraj wykazałaś się odwagą. To rzadkie. Nie wiedziała, co opowiedzieć. Odruchowo zaczęła wycierać blat, żeby zająć ręce. On natomiast usiadł przy tym samym stoliku, co poprzednio. Kawę? Spytała. Tak, czarną. Jak zawsze. Przyniosła mu filiżankę, a on w tym czasie wyjął coś z kieszeni. Mały, prosty notes z czarnej skóry.
Prowadzę tu pewien projekt, powiedział, spoglądając na nią ponad krawędzią filiżanki. Chciałbym, żebyś mi pomogła. Ja? Powtórzyła, zaskoczona. W czym? W obserwacjach. Odpowiedział spokojnie. Szukam kogoś, kto zna to miejsce i ludzi lepiej niż ja. Właśnie takiej osoby jak ty. Małgorzata poczuła, jak serce bije jej szybciej. Brzmiało to zbyt pięknie, by było prawdziwe. A jeśli nie umiem? Zapytała pół żartem. To się nauczysz. Odparł krótko. Nie zdążyła odpowiedzieć, bo w tym momencie drzwi znów się otworzyły. Wszedł Kamil. Ale tym razem jego mina nie była pewna siebie, raczej nerwowa. Zauważył Aleksandra i od razu zatrzymał się przy wejściu. Nie przyszedłem do ciebie. Powiedział szybko, patrząc na Gosię. Chciałem tylko porozmawiać. Aleksander odłożył filiżankę, bardzo spokojnie. Widzę, że wciąż masz problem z pojęciem zostaw ją w spokoju. Jego ton był miękki, lecz niebezpiecznie chłodny. Chcesz, żebym ci pomógł to zrozumieć? Kamil zbladł. Pan chyba nie wie, kim ja jestem. Wiem dokładnie. Odparł Aleksander. I wiem też, że jeśli tu zostaniesz choć minutę dłużej, będziesz miał problem nie tylko z nią, ale i z właścicielem budynku, w którym stoisz. Cisza przecięła powietrze jak nóż. Kamil spojrzał na Gosię, potem na niego i w końcu wyszedł, nie mówiąc już nic. Po wszystkim Małgorzata odetchnęła głęboko, choć dłonie jej drżały. Dlaczego pan to robi? Zapytała cicho. Nie musi mi pan pomagać. Nie robię tego z obowiązku. Odpowiedział. Po prostu nie lubię, gdy ktoś wykorzystuje cudzy strach. Te słowa zapadły jej w pamięć na długo. Tego dnia, po zamknięciu kawiarni, znalazła na stoliku karteczkę. Jutro o siedemnastej. Park Szczytnicki. Weź kurtkę. A M. Nie wiedziała, czy powinna pójść. Ale gdy nazajutrz słońce zaczęło chować się za drzewami, znalazła się tam, dokładnie o siedemnastej. Aleksander czekał przy ławce nad stawem. W rękach trzymał dwa kubki z kawą na wynos. Wrocław bywa chłodny o tej porze. Powiedział z lekkim uśmiechem. Ale dziś będzie ciepło. Dlaczego ja? Zapytała po chwili ciszy. Dlaczego akurat ja mam panu pomagać w tym projekcie? Bo jesteś prawdziwa. Odpowiedział bez zawahania. A prawdziwych ludzi coraz trudniej znaleźć. Gosia nie wiedziała, co na to powiedzieć. Czuła tylko, że ten mężczyzna patrzy na świat inaczej niż wszyscy, których znała. I że z jakiegoś powodu chciała się dowiedzieć, kim naprawdę jest.
Kiedy Małgorzata wróciła do mieszkania po spotkaniu w parku, znalazła kopertę wsuniętą pod drzwi. W środku leżała umowa, elegancki papier, nagłówek firmy Majewski Group i krótki dopisek: czas przestać się bać. Trzymała dokument w dłoniach przez długą chwilę. Nie była pewna, czy powinna to potraktować jak propozycję pracy, czy jak zaproszenie do innego świata. Świata, w którym nie trzeba było ciągle udowadniać własnej wartości. Nazajutrz wstała wcześniej niż zwykle. Ubrała się prosto, ale schludnie. Nie dla niego, dla siebie. Zanim wyszła, spojrzała w lustro i po raz pierwszy od dawna pomyślała, że nie wygląda na kogoś, kto się boi. Pierwszy dzień w biurze był cichy. Recepcjonistka zaprowadziła ją na czwarte piętro, gdzie mieścił się dział komunikacji. Aleksander wyszedł jej naprzeciw, bez dystansu, bez sztuczności. Myślałem, że się rozmyślisz, powiedział z uśmiechem. Też tak myślałam. Odpowiedziała. Rozmawiali krótko o obowiązkach, ale jego ton był bardziej ludzki niż służbowy. Nie potrzebuję kogoś z doświadczeniem w korporacjach. Wyjaśnił. Potrzebuję kogoś, kto potrafi słuchać i mówić prawdę. To jedno zdanie zapamiętała najmocniej. Mijały dni. Małgorzata szybko odnalazła się w nowym miejscu. Nie próbowała błyszczeć, po prostu robiła swoje, dokładnie, spokojnie. Aleksander czasem zaglądał do jej biura, by zapytać o postęp w projekcie, ale częściej po to, by po prostu zamienić kilka słów. Z każdym spotkaniem czuła, że między nimi rośnie coś, czego oboje nie planowali. Nie flirt, nie romans, raczej wzajemne zrozumienie, to rzadkie, trudne do nazwania uczucie, kiedy jedno spojrzenie mówi więcej niż tysiąc zdań. Pewnego popołudnia, gdy kończyła już pracę, usłyszała głos, który znała aż za dobrze. Gosia? Zamarła. Kamil stał przy wejściu do biura, niepewny, zgarbiony, bez tej buty, którą miał wcześniej. Nie przyszedłem robić scen. Powiedział cicho. Po prostu chciałem przeprosić. Patrzyła na niego przez chwilę. Jeszcze kilka miesięcy temu marzyłaby o tych słowach. Teraz nic nie czuła. Nie musisz. Odpowiedziała spokojnie. Już mi nic nie jesteś winien. Ale ja, zaczął, lecz przerwała mu ruchem dłoni. Nie szukam zamknięcia, Kamil. Po prostu idź dalej. Ja już poszłam. Odwróciła się, zostawiając go w milczeniu. Gdy wróciła do swojego biura, zobaczyła Aleksandra stojącego przy oknie. Nie musiała nic tłumaczyć, wystarczył jego wzrok, ciepły i spokojny. Dobrze sobie poradziłaś. Powiedział tylko. Nie każdy potrafi spojrzeć przeszłości w twarz i nie wrócić. Może dlatego, że tym razem nie jestem sama. Odparła cicho. Wieczorem, gdy miasto tonęło w światłach, usiedli w tej samej kawiarni nad rzeką. Zamówili po jednej czarnej kawie.
Gosia patrzyła na wodę, która płynęła spokojnie, jakby nic nie mogło jej zatrzymać. Wie pan, zaczęła po chwili, potem poprawiła, wiesz, nigdy bym nie pomyślała, że jedno przypadkowe spotkanie może zmienić wszystko. Aleksander spojrzał na nią z uśmiechem. Nie każde spotkanie coś zmienia. Odparł. Tylko te, które przychodzą wtedy, gdy naprawdę jesteśmy gotowi. Zamilkli, ale cisza była lekka, dobra. Nie potrzebowali słów. Kiedy wychodzili, zostawiła na stole mały notes, ten sam, który dał jej na początku. Na ostatniej stronie napisała: dziękuję, że mi pomogłeś, ale jeszcze bardziej, że pozwoliłeś zrobić resztę samej. Aleksander przeczytał to dopiero później. Uśmiechnął się i odłożył notes na półkę w biurze, obok zdjęcia z rzeką w tle. Kilka tygodni później Małgorzata wyjechała do Krakowa, by rozpocząć własny projekt, małą kawiarnię z fundacyjnym wsparciem dla kobiet po trudnych związkach. Na otwarcie przyszedł bukiet białych róż i karteczka. Nie każdy ratunek trwa wiecznie. Niektóre tylko uczą, jak nie tonąć. A M. Gosia uśmiechnęła się, postawiła różę na ladzie i otworzyła drzwi dla pierwszego klienta. Już nie była kelnerką z marzeniami. Była kobietą, która przestała się bać. Czasem to nie przypadek nas ratuje, tylko sposób, w jaki potrafimy go przyjąć.